Cześć, witajcie. Za nami pierwszy dzień imprezy pod tytułem Wschód Sezonu. Takie momenty wykorzystujemy między innymi do tego, żeby poznać i podziękować też osobom, które zaszczycają nas obecnością i tworzą tło, a w zasadzie główny nurt muzyczny i pomagają nam tą imprezę mocno rozkręcić. Wczoraj wystąpiły trzy zespoły, a dzisiaj mamy przyjemność wykonać długo oczekiwany wywiad, bo umawiamy się na ten wywiad już od roku albo od półtora roku, albo i ponad.
Albo i ponad.
Dzisiaj z nami chłopaki z Martinz Band. Paweł, Maciek, Karol, Karol. Dwa razy Karol. Słuchajcie chłopaki, cześć w ogóle.
Cześć.
Witajcie.
Dobry wieczór.
A może słuchajcie, może się przywitamy, żeby kulturalnie było.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Cześć Paweł.
Tak. Hello.
Cześć.
Cześć, cześć, cześć. Tak szybko, bo podwójnie, nie? <laughs> Double, double. Słuchajcie, jak to się stało, kiedy zaczęliście pojawiać się na Mazurach?
W roku 2012 powstał zespół pod tą nazwą i tak przez te chyba, jak dobrze liczę, 14 lat ten zespół istnieje. Były pewne zmiany podczas tego zespołu, ale w tym, że tak powiem, składzie aktualnym to jest energia.
W składzie aktualnym?
Jest to coś, że ludzie przychodzą na nasze koncerty i jest petarda.
Słuchajcie, dla tych, co was nie znają, bo ja wiem, co śpiewacie, ale chciałbym, żebyście powiedzieli, co śpiewacie, jakie gatunki muzyczne i dlaczego właśnie takie. Nie wiem, nie miało nie być trudnych pytań.
Powiem tak, pewnego razu <laughs>
<laughs> Pewnego razu. Wywiad będzie dłuższy, lecimy, no.
zmienił się skład, zmienił się perkusista, który, że tak powiem, w tych różowych okularach
Gdzie różowe, kiedy kurwa jest seledynowe?
siedzi obok mnie, podjechał na Tuwima pod pewien blok, spytałem go, czy pogra z nami szanty, nie? A tutaj obecny skład typu Maciek i Karol grali Freaking Rude Boys, tak?
Graliśmy reggae.
Graliście reggae.
O, widzisz, ja na przykład tego nie wiedziałem, to już jest fajna wiadomość. Dobrze.
I podjechał taką Skodą Fabio, tak? Ja go <laughs> granatowo.
Granatową.
I spytałem się go, czy pogra z nami szanty na perkusji. Szanty, ja?
No dobra, nie?
Pojechał.
<laughs> Niech będzie, no.
No dobra. Pojechał do tawerny pod nazwą Rozbitek.
<laughs>
Wilkasar.
W Wilkasach.
Wilkasar.
Pozdrawiamy notabene tawernę Rozbitek i całą ekipę Rozbitka.
No nie, no i uco.
Zagrał imprezę, poczuł ten klimat. Podchodzi do mnie. Paweł, czy ja mogę z wami zostać? Okej.
A, to ty zostałeś tak trochę przygarnięty w zasadzie.
Naprawdę?
Do
<laughs>
<laughs>
serduszka.
Nie, zobacz,
Słuchaj, ale to tej wersji się trzymajmy.
Ale wiesz, ja już napominałem, żeby Maćka brać, nie?
słuchajcie. Początek i jakby finał do tego momentu jest taki, że jakby tworzyliśmy początek tego projektu, ja troszeczkę odbiłem w inną stronę, potem wróciłem, jest do tej pory tak jak jest, fajnie jest muzyczka i jest dobrze, no, o tak.
No. Jest dobrze. No dobra, ale to była historia o Skodzie, to czemu nie Skoda Band, tylko Martinz Band?
No właśnie.
No to właśnie, ja
No i tutaj
<laughs> Znowu się zagłębia historia.
też, kurde. Powiem ci szczerze, do końca tego też nie kumam, ale okej. Niech będzie, niech Paweł to wytłumaczy.
No, ale gramy tyle lat i nie wiemy, dlaczego tak się nazywamy.
Niech to wyratuje, nie?
No.
słuchajcie, no to oficjalnie może poznamy prawdę, nie?
Na początku tak w ogóle to zagraliśmy w pewnej restauracji taką próbę nagraniową, żeby pokazać ludziom, co gramy, jak gramy, jak to wygląda.
Pod kątem.
Pod kątem, no.
<laughs> No.
W pewnej miejscowości z Dulki.
No.
Nie robiąc reklamy. I podchodzi jedna para, z obiadu odrywając się, pyta się, jak wy się nazywacie, jak wy się nazywacie, jak wy się nazywacie. On tak, nie mamy jeszcze nazwy, ale tak było, sobie człowiek pomyślał, że ty Marcińczyk, Martinz Band, no.
No i poszło, no.
A, no to słuchajcie, nie, no to jest, ale to jest
No
Jakoś to poszło, no.
dobre, to jest i to jest dobre, i to jest dobra historia, bo słuchajcie, najprostsze,
zajebiste to jest, te. No to oczywiście, że tak.
Może to tak nie brzmi w miarę szantowo, w miarę pod ten klimat.
Nie, słuchaj, to nie idźmy w tym kierunku, a powiedz mi, gdzie szantowo brzmi nazwa EKT Gdynia? No właśnie, nie? EKT Gdynia, no to przecież królowie szant i tak dalej, tu nie ma.
No, dokładnie,
Weź to skojarz, nie? Weź to skojarz, nie?
tak jak mówisz, no.
Nie wiem skąd te pytania, ale nigdy nie byłem na ich
Nie, dlatego,
Też
To czy nie
nie,
nie musi
koncercie.
ale wiesz, nazwa często jest czymś takim, co jak już pojawi się w przestrzeni, no to wiesz, jest taka łatka, to już jest i tak dalej, tak?
być, no.
Jakby się teraz zmienili, nie wiem, nazwę na tą Skoda Band, no to ja bym na przykład, no ciągle, albo Fabia Band na przykład, byłoby inaczej, nie?
Albo Fabia Band. Nie, to już ciężko było.
No tak to się wyrwało, tak
No.
Ale dobra.
znienacka ta nazwa i dąży do dziś, no.
Ale słuchaj, no ale dobra, to teraz wiesz, znamy początek, znamy historię o Skodzie, podjechaniu, przygarnięciu i tak dalej. No ale dobra, Ełk, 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 Warszawa, jak to się stało? No to dobre, to jest kolejny,
Dobre pytanie.
Nie,
i to jest...
Znaczy wiesz, ja generalnie jestem z Mazur, wiesz,
ogólnie...
A, czyli Warszawa to taki tam etap życia w tej chwili.
więc my się,
A, no okej.
No człowiek zawsze, no.
tak, ja wiesz, ja się przeprowadziłem, wyprowadziłem, ale chętnie przyjeżdżam zawsze, no to już chyba 7 lat będzie, tak, jak przyjeżdżam, gram z chłopakami,
Ty już 7 lat w Warszawie?
Mhm.
7, no.
Jo, jego mać.
Się dowiedział, nie?
<laughs> A byłeś to
Nie, ale poważnie, bo wiesz,
Słuchajcie, te
Nie.
my kiedyś, ja byłem...
takie rozmowy właśnie typu gramy o rozmowy typu gramy o
Na partytówce byłeś?
No nie zaprosił.
Mazurach mają być zawsze luźne, wiecie, bo my nie jesteśmy telewizją, nie jesteśmy programem jakimś śniadaniowym.
Oczywiście, że tak.
My staramy się te Mazury24 i też nasze relacje też z wami prowadzić luźno, na zasadzie takiej koleżeńskiej, przyjacielskiej, bo wiecie, oprócz tego, że naprawdę w tym sezonie to, co wszyscy was chwalą nas, ale to jest ciężko, no.
Oczywiście, że tak. A tak pytanie takie w Volvo to furkał jednak tłumik, nie?
Nie.
Wtedy. Nie? Nie?
Przewód EGR się odczepił.
A, okej, dobra, sorry.
Pani, to był przykład tego, że my oprócz tego, że pracujemy na Mazurach, to potem też jesteśmy normalni ludźmi, rozmawiamy o normalnych rzeczach.
Pomagamy się.
Często wszyscy muzyków kojarzą, że tu dziewczyny, tu grupis, tu funky i tak dalej.
Ty, ja tak 10 lat prawie z nim muszę wytrzymywać.
A my słuchajcie, a my potrafimy czasem rozmawiać o samochodach przykładowo, tak?
Tak?
Ja wiecie, jak was poznałem, to u was jest fajna energia, fajnie się bawicie, fajnie się wygłupiacie. Znaczy, może to jest wyreżyserowane, ale
Słuchaj, my jesteśmy po...
Nie.
jak ja widzę Karola za tą elektryczną, no po prostu to wiesz, już, no to jest dobrze, tak? Ty zamykasz oczy,
Nie, to ja zamykam oczy.
tak? Ale to też Karol zamyka oczy.
Nie, to ja.
Wiesz, to jest jeszcze do zweryfikowania.
Ty grasz w okularach, ty bębnisz w okularach?
Czasami zdarza mi się.
A, to ty na pewno zamykasz oczy.
<laughs> Nie, Artur.
<laughs>
No to słuchaj, no to jest tak, że każdy jest sobą, no.
I wiecie co, i mi to się właśnie najbardziej podoba, bo
I tyle, no. Po co udawać? Ja nienawidzę udawać, nie?
no i dlatego właśnie mówię, mi się to podoba.
Jestem sobą i tyle. Gram jak potrafię, każdy gra z nas jak potrafi i wszystko. I to się, kurde, wiesz, i to się,
Wiesz, to się fajnie składa ze sobą, nie?
Wiesz,
kurwa, działa, nie? To działa sobie, nie?
Odbywa się to w ten sposób, że czasami jest zmęczenie repertuaru, materiału, nie repertuaru.
Kurde, znaczy się.
I mamy swój wieczór, że jest coś znienacka, ludzie się bawią i tak dalej. Jeżeli oni to poczują, no to
Ale wiecie co, ja byłem na wielu waszych koncertach i mam wrażenie, że ludzie zawsze czują. Raz byłem na takim koncercie, że chyba w Strandzie miało padać, to się chyba zwijaliście, nie wiem, czy to wy byliście, czy to Okaz był.
Tak.
To wy byliście, nie?
Taki wielki balon taki, <laughs> kurde, był.
No, ale ostatecznie później się udało i pograliście, nie?
Nie, no
wiem, bo sam
Była godzina przerwy,
nie kończyłem, wiesz.
ciągnąłem wodę.
kończył deszcz padać, więc tak powoli robiliśmy potem. Może zaczniemy? Zaczniemy, coś tam powoli zaczęliśmy grać.
No w sumie może się ruszy, nie?
Ludzie tak się zaczęli bawić, to była taka impreza.
Ale wiecie co właśnie, bo to może trochę może mniej w formie wywiadu, ale też dla czytelników ważna informacja, że wy musicie mieć, kochani, świadomość, że my jak jeździmy, robimy te live'y, to też jest u nas coś takiego, że my jak idziemy na występ na przykład innego wokalisty, to oczywiście my tych wszystkich ludzi znamy, bardzo lubimy, ale perkusja jednak wybija rytmy, nadaje ton imprezie i jak jeździmy na przykład do was, jeździmy na Karpienie, Okawa, pozdrawiamy wszystkich, tak?
Super.
Tak.
I to jak jest właśnie, jak jesteście wy wszyscy, to ja nie widziałem nigdy, żeby impreza nie była udana. No kurczę, no ludzie się bawią, no fenomenalnie.
No, powiem ci szczerze, że każdy z nas ma swoją publiczność i wiesz, i
Czy ten...
Znaczy, niektórzy się mieszają, niektórzy są inni, tak?
tak, niektórzy się mieszają i wiesz, no ale powiem ci, szanujemy się nawzajem i szanujemy,
Dobra, to...
Ale wiecie, to też ci ludzie, którzy tu przyjeżdżają, to tworzą ten klimat.
wiesz, publiczność, nie?
Ale no, słuchaj, to jest tak jakby wiadomo, o co chodzi, nie?
Niektórzy przyjeżdżają znienacka,
Czy mi się podoba?
A niektórzy dostosowują jakby swój urlop do naszych występów, no.
Tak, ale wiecie, bo na Mazurach panuje takie przekonanie, o Jezu, znowu szanty, nie? A wy macie coś takiego, że trochę szant, trochę rocka i czasami trochę mocniej, nie?
Nie. No tak. Dokładnie.
Trochę mocniej.
Dokładnie.
Słuchajcie, gdzie wam...
ale to też, że ci przerwę, to w zależności od tego wyczucia, tej, że tak powiem, tego momentu, Gdzie ludzie wychodzą
Widać, co chcą, nie?
Znaczy my nie mamy po prostu setlisty ustalonej, tylko
po pierwszym utworze, wychodzą...
A, czyli to jest...
po prostu reagujemy, jak po prostu reaguje publiczność. Jak jest ta energia, to i u nas jest ta energia. Jakby i wtedy jakby...
Aha.
Też to działa w dwie strony, nie?
Czyli jak Paweł zarządzi machnięcie 3 razy ręką albo coś tam zrobi, to wtedy wiecie, że grasz to, nie? Albo się odwróci.
Odwróci się. No, powie, co
Już wiecie
Tak.
trzeba.
co teraz, nie?
Albo się uśmiechnie, albo nie.
A to uśmiechnął się w sposób numer 17, lecimy z tym.
No.
A powiedzcie mi, bo tych koncertów za wami, kurczę, przez lata setki, no jak nie więcej, na pewno setki, na pewno
A powiem
Strasznie.
setki, nie?
ci szczerze,
Tak.
My tak się lepiej poznaliśmy, no z 2 lata temu, no z 2 lata temu, bo wy też mieliście taką przerwę, nie było was, bo byliście na Mazurach, nie, ja 2 lata temu tak wróciliście, w zeszłym roku już było sporo, a w tym roku już bardzo dużo koncertów gracie,
że no tak już ze 2 lata temu, no.
Ogólnie jeszcze powrócę do początku tego, że ja tam z osobami zaczynając zespół, pozdrawiamy Kamila Szejdę, Justynę Gugunowską,
nie? Pozdrawiamy serdecznie bardzo mocno.
Daniela Kwiatkowskiego, z którymi pod namiotem zaczynałem ten, że tak powiem, tą historię tego zespołu. No i tam Iwona, jak Iwonę ma? Ten. Aha, zagwozdka.
No Iwona Iwoną, no dobra, no.
Świderska.
Generalnie Iwona Świderska, tak?
No.
Tak, która, że tak powiem, nas wdrożyła w klimat tych tawern, zareklamowała nas i tak to wszystko poszło, no.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
A teraz słuchajcie, dwa pytania, jedno podchwytliwe. Kto z was pływał na żaglach?
My chyba w Zegrzu w tamtym roku, nie?
Powiem ci szczerze, ja pływałem tam.
W tamtym roku?
Dzięki mnie.
Powiem ci, że...
Słuchajcie, to kiedyś was zapraszamy przed jakimś koncertem na cały dzień na żagle.
No ja na silniku będę siedział.
Żebyście...
<laughs>
Ale na żaglówce.
Od rana.
Żeby nie było rok temu.
Nie wiem, no w ogóle
Jak wolno, jak
Nie,
ja tam wiesz.
wolno.
Wolisz szybciej?
to ja.
Weź włącz ten silnik.
Albo wiesz, albo wezmę gitarkę sobie usiądę gdzieś tam coś tam, bo ja te linki czy coś tam to
Na brzegu?
Ale to no właśnie, ja właśnie tego nikt nie lubi robić, jak ty to chcesz, to od razu mamy załatwione.
nie. Nie. Nie, sorry.
Za wami setka koncertów. Takie pytanie, czy jakiś koncert albo kilka koncertów zapadło wam szczególnie w pamięć?
Powiem ci, że były takie, nie? Momenty, że kurde, wiesz, kończysz koncert i tak patrzę, tak, ale kurwa, to było, ja pierdolę, to zajebiście, nie?
Jest taka rozkminka, nie? Że...
Pi, pi, pi.
No, pi, pi, pi. Ale nie, no tak wiesz, taki, ty, ale powiem ci, że był szał, nie?
Ale, że tak powiem, nie róbmy to. Były takie momenty, że naprawdę człowiek nie...
Nie, po prostu jak wracałeś do domu, to zastanawiałeś się, czy już skończyłeś to granie, bo po prostu czy jeszcze grasz.
Czy jeszcze grasz, nie?
Po prostu czułeś
Ta energia, nie?
A ogółem, wiesz, nie ma takiej reguły, nie, że wiesz, że 3 sety kończymy, czy coś tam, coś tam.
tą energię.
Jak widzimy, że coś się dzieje na parkiecie, to idziemy, wiesz, idziemy dalej, nie?
Czyli głodnego nakarmić, a niewysłuchanego napełnić.
Oczywiście, do końca, nie? Do końca ogień.
Do końca ogień.
No, ogień, no.
Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za przybycie.
Mhm.
Jeszcze ten koncert przed nami. My rozpoczniemy sezon 2024 przed występem właśnie waszym, bo zawsze to duże powiedzenie, bo dopiero w zeszłym roku pierwszy raz otwieraliśmy sezon tą imprezą, ale w tym roku otwarcie imprezy będzie właśnie, otwarcie sezonu 2024 będzie przed waszym występem.
Mhm.
No i wasz występ będzie pierwszym w sezonie 2024. To taka właśnie ciekawostka.
Tak.
Nie traktujcie tego jako wyróżnienie, bo cieszymy się, że gracie na końcu.
Ale powiem ci szczerze, że czekamy w ogóle, nie? Czekamy wschodu, zachodu sezonu, kurde.
No ale ja wiem, ale słuchaj, no my, wiesz co, my się bardzo cieszymy, bo
Ogółem dostosowujemy wręcz urlop. Jak wiesz, początek musisz planować urlop, no to kurde, kiedy jest,
no to
Nie inaczej, nie?
wiesz, no.
znaczy wiesz, my się bardzo cieszymy, bo
No. To już jakby, wiesz.
mamy wrażenie, że wiesz co, wszyscy tak na to reagują i też jak rozmawiamy z ludźmi, oni nas pytają już 3 miesiące wcześniej, kiedy, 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 bo chcemy wziąć urlop, nie?
Okej. Tak. I powiem ci szczerze, że tak samo jak gramy na przykład sezon koncertowy, to już dostosowujemy urlop swój. Jakby to ten czas, ten sezon grania to musimy dostosować do swojego życia, nie?
No słuchaj, ja wiem, że to
Wiesz, i tak
Czy bierzemy wolne w majówkę, czy
spotkać się tyle razy.
samo, wiesz, moja,
bierzemy w czerwcówkę,
Tak.
no dokładnie, wiesz.
jak wakacje, czy tydzień robimy sobie wolnego.
Tak, wiesz, kiedy robimy, ty, tak, i tak
No to...
Słuchajcie, to dziękuję za tę rozmowę, kończąc, jeszcze chciałbym...
dostosowujemy, nie? A już kończymy?
A jeszcze chciałeś pogadać? Nie, to możemy jeszcze pogadać, ale zaraz będziemy robić live'a jeszcze z Tomkiem, Paciorkiem i tak dalej.
Nie, no ja bym pogadał, nie? A, okej, no dobra.
Ale wiesz, bo być może nie, znaczy ten wywiad wcale nie jest ciekawy, znaczy to, co wy mówicie, jest ciekawe, ale być może to, że ja się wtrącam, jest mniej ciekawe. Ale chciałbym, żebyśmy też skorzystali z okazji, bo my takie filmy publikujemy bardzo często kilka miesięcy po, ale ten materiał na pewno publikujemy wkrótce, dlatego bym skorzystał z okazji i chciałbym, żebyście zaprosili naszych czytelników, swoich fanów i tych, którym uda się ten film zobaczyć, do miejsc, w których będziecie grali.
No.
No i właśnie, kto pamięta, gdzie w tym roku gracie? Nie chodzi o daty konkretne, tylko gdzie mniej więcej będziecie grali.
Co, no.
Wilkasy, Dezeta,
To liczymy, czekajcie, czekajcie, no to liczymy. DZ.
Zaczynamy tak.
rozbitek, Dezeta, rozbitek.
Rozbite. No.
Nowy Sztynort.
Węgorzewo, Keja, Sztynort,
Dobra. Lecimy.
Stranda.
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 I zaczynamy w ogóle w Strandzie w majówkę w piątek.
I my to będziemy transmitować.
Serdecznie zapraszamy.
Już nie ma lekko.
To do zobaczenia.
Nie ma lekko, nie ma
Aha.
W piątek
<laughs> Aha.
A wtedy
lekko.
widzimy się w Strandzie.
urlop zaczynam.
<laughs> Wtedy urlop zaczynam.
<laughs>
No.
Też gracie na eventach różnego rodzaju, prawda?
Tak, dokładnie.
To pokazuje, że ten wasz produkt, ta wasza pasja jest na fali. No i tego, ja wam tego życzę, żebyśmy się jak najczęściej spotykali. Teraz w tawernach, później pewnie gdzieś tam wpadnie pomysł, pojawi się pomysł, żeby zrobić być może pięciolecie portalu Mazury24.
O.
Jeszcze nie wiemy gdzie, co, jak, ale zostaniecie o tym jako jedni z pierwszych albo pierwsi poinformowani.
Dziękuję.
Bardzo, bardzo prosimy. Ja nie chciałbym teraz powiedzieć, że szkoda, wiem, że zaraz ten koncert, nie?
W każdym bądź razie...
I nie mógłbym teraz powiedzieć, że już nie mogę się doczekać zakończenia sezonu, bo tak naprawdę zakończenie sezonu to jest całkowicie inny klimat, bo graliście na zakończenie sezonu, jednak było zmęczenie, jednak nie było tych przywitań, a no teraz widzicie, co się dzieje, jest to inna impreza, nie?
A powiem ci szczerze, że ale no.
Mogę teraz ja?
No.
<laughs> Jest tak.
<laughs> Możesz.
Początek sezonu, nie?
Wszyscy wsiadają do busa. Happy New Year.
Tak, tak.
<laughs>
Jedziemy, nie?
Będzie
I jedziemy,
Jedziemy,
fajnie, nie?
nie?
Jedzie.
ruszamy, nie?
<laughs>
Połowa sezonu, ten podłączy prąd, ten coś tam, ten pali fajka, nie?
No.
Okej.
Ani mi nie gadaj.
<laughs> Się nie odzywam, albo czasami się odezwę, nie?
A na koniec sezonu schodzi powietrze, co?
A na koniec sezonu wsiadasz w busa i każdy Facebooka przegląda, nie?
<laughs> Ale wiesz, no bo też każdy ma swoje jakieś tam życie, a jak się tyle jednak jeździ, no to też przychodzi taka rutyna troszeczkę, nie?
Nie, no jest, wiesz, jest, nie? Ale Arturo, słuchaj, no jesteś zmęczony sezonem, tak? To jest październik, no listopad, coś tam, coś tam. Ale kończy się rok, zaczyna się, wiesz, styczeń, luty, marzec. Kurwa, czekasz, nie?
No to wiesz, to mamy...
Czekasz, kiedy się zacznie.
Słuchaj, ja mam tak z live'a i...
Powiem ci, że jest, wiesz, jakby twoje życie jest dostosowane do następnego sezonu, do następnych wakacji, do wszystkiego i
A czy wiesz, bo ten sezon to nie jest tylko praca, ale to mi się wydaje, każdego roku jest jakaś taka forma też przygody jednak, nie?
oczywiście, że tak, nie?
Słuchajcie, wiecie co, ja mówiłem dużo, ty jesteś tyle samo co ja, Paweł się wtrącał,
Mamy dostosowany, wiesz, temat, nie?
A my słuchamy.
a wy słuchacie.
Weryfikujemy.
Słuchajcie, masz minutę, możecie na przykład sami coś powiedzieć, ale możecie na przykład nam zadać pytania, proszę bardzo.
Proszę bardzo, Karol.
Proszę bardzo.
Ty jesteś młodszy, to ja ci pozwolę. <laughs> Zagiąłem go.
Tylko pytanie, wiesz.
Nie no, Karol gitarzysta zajebisty jest, nie?
Dziękuję ci bardzo. Z tobą też się dobrze gra, Maćku.
Pi. <laughs>
Tak.
Znaczy
No właśnie.
Jakoś sobie parę lat radzimy, nie?
Nie no, bądźmy sobą i tyle, nie?
Jak ja to mówię, najmłodszy, ale robi robotę.
my ogólnie z Karolem gdzieś tam znaliśmy się wcześniej z innych projektów i jakby dlatego jakby się tak jakby nasza droga ta złączyła, bo po prostu wiedzieliśmy jakby jak gramy i jak ze sobą dobrze się czujemy, jakby to też na graniach po naszych zachowaniach na pewno widać.
Kupę lat.
Połowa sukcesu, że się dobrze czujecie ze sobą przede wszystkim, nie?
Tak, dokładnie.
Tak, my się znamy, wiemy, wiesz, reagujemy na siebie w pewien sposób, wiemy, czego się spodziewać, wiesz, patrzę na niego i rozumiemy się, więc to jest istotne, nie? Że tak, i
Ten tupnie nogą, już wiadomo, o co chodzi.
Tak.
potrafimy ze sobą grać, to jest ważne, nie?
Kowal przychodzi.
<laughs> No.
Karol, słuchaj, bo ja pamiętam, że nieraz jak były jakieś imprezy, czy miałeś nawet przyjechać do nas, to zawsze było u ciebie kombinowanie, o matko, muszę wziąć urlop, nie wiem, czy przyjedzie, nie wiem, czy ktoś weźmie zmianę. My możemy powiedzieć oficjalnie, czym ty się zajmujesz na co dzień?
Ale nie, ale...
IT.
No właśnie, branża IT, ale to nieraz czasem zdalnie coś możesz sobie wziąć, czy tak?
Branża IT. Tak, też. Ja generalnie mało pracuję na miejscu.
Czekaj, to gdzie ty pracujesz?
W Castromie. <laughs> Pozdrawiam wszystkich.
Dobra, pozdrawiam wszystkich z Castramy.
PL. O, PL.
A ty normalnie gdzie pracujesz?
<laughs>
Albo nienormalnie?
No, kierowcą karetki jestem.
A to ty właśnie jesteś od tej służby zdrowia, nie?
Tak.
No dobrze.
No, o co chcesz jeszcze zapytać?
Nie, wiesz, za dużo mi się pojawiło takich pytań, takich prowokujących i boję się, żebyśmy dłużej ten wywiad robili.
Nie no, jestem kierowcą karetki i robię swoją robotę, tak. No.
No dobrze, no dobrze.
3 razy w ciągu dnia pracuję, 6 nie.
Kochani, słuchajcie, dziękuję bardzo. Baliście się tego wywiadu. Każdy w ogóle boi się tego wywiadu, tak naprawdę to jest luźna rozmowa.
Ja się nie bałem.
Bo...
Ja mogę jutro przyjść.
Jeszcze raz, jeszcze jeden?
Wiesz, z dwóch się coś
No
A.
zmontuje, nie?
znaczy z dwóch się coś, z
Zawsze tak.
Tylko twarz będzie inna jutro.
dwóch się.
<laughs>
A co masz na myśli? Może mi to wytłumaczyć?
Zmęczenie początkiem sezonu może.
A, rozumiem.
No wiesz, po śniadaniu będzie zmęczony, wiesz,
No w sumie tak.
Już człowiek, kurde, a do
niewyspany pewnie.
Arturo, a ty nie masz wrażenia takiego, że ten sezon się kurde taki rodzi, że wyjątkowy, czy nie?
domu
Bo ja na przykład mam takie wrażenie, coś do mnie dochodzi, że ten sezon będzie bardzo wyjątkowy, nie?
Wiesz co, powiem ci szczerze, a ja powiem ci tak jak ja to czuję. Ja jak tak mam przed każdym sezonem. I wiesz co?
Mhm.
I przed każdym sezonem, oczywiście zdaję sobie sprawę, że, bo nie wszyscy to wiedzą o was, o naszej pracy, że oprócz tego, że mamy tą pasję i naprawdę nas to wszystko kręci, to jest potężne zmęczenie i my to zmęczenie naprawdę na zakończeniu sezonu, znaczy nigdy nie ma tak, o Jezu, niech dobrze, niech ten sezon się kończy.
Mhm. Nie, no to ja
Właściciele portów, menadżerowie restauracji mają naprawdę na oczach wypisane, Boże, niech ten sezon się skończy i my to niejednokrotnie widzieliśmy.
na koniec sezonu, tak?
Tak, bo to naprawdę jest męczące, tak?
Ale nie, czy czujesz coś takiego, że ten sezon będzie wyjątkowy na przykład?
Ale ci powiedziałem naprawdę, że tak czuję za każdym razem i za każdym razem on jest wyjątkowy i tak samo mam wrażenie w tym roku, bo raz, że jest już nas więcej, bo mamy nową osobę.
Bo ten miał być, a nie przyjechał.
Dwa, wiesz, ale wiesz co, tak, ale też wiesz co, też chcemy z muzykami troszeczkę inaczej robić, bo my doszliśmy do wniosku, że za mało robimy wam zdjęć, bo live jest fajnie, nie?
Okej.
Taki wywiad jest okej, ale za mało robimy zdjęć, bo widzimy, że czytelnicy na przykład to lubią, a też na przykład mamy taki problem, że jak mamy ten kompas imprez i zapowiadamy imprezy, to tak, Martinz Band gra w Strandzie, a zdjęcie ze Sztynortu.
Nie, no fotki, tak, powiem ci, że no.
I to jest trochę nie okej, tak? Bo powinno być tak, że jeśli Martinz Band gra w Strandzie, to powinno być zapowiedź imprezy Martinz Band w Strandzie.
No tak, tak.
Jeśli Martinz Band gra w DZ-cie, tak, więc my w tym roku będziemy się skupiać, żeby porobić zdjęcia muzyką i też
Jakby cały pakiet, nie?
obiecał, nie?
troszeczkę pozmieniać w portalu pewne rzeczy, żeby ludzie, bo
To się nagrało.
Wiesz, nie wybrniesz już z tego, nie?
jest na przykład taka prosta sytuacja. Waszym głównym zdjęciem u nas jest chyba właśnie zdjęcie albo ze Strandy, albo ze Strandy, nie?
Ze Strandy, tak.
I teraz tak, czasami się tak układa, że zwłaszcza na początku sezonu lub pod koniec sezonu tych koncertów jest mniej.
Standard, no tak, tak.
Jest na przykład tak, że Martinz Band są 3 koncerty obok, nie? I jest zdjęcie ze Strandy i ludzie myślą, że Martinz Band gra w
Tak.
I na wydarzeniu powstaje jeden
Strandzie. Tak, a w tym
Tak, tak.
plakat, nie?
momencie się okazuje, że wy jesteście w rozbitku, w DZ-cie i w Strandzie, więc my, kochani, też słuchamy waszych pomysłów, dziękujemy za nie.
Ale okej, to powiem ci, że to jest zajebiste, no.
No, dziękuję, dziękuję. Ale to pomysł naszych czytelników, wiesz, bo oni nas naprawdę cały czas inspirują i takie rozmowy, nawet takie wywiady też. Kochani, kończymy. Wy się rozgrzejcie, ja idę porobić kolejne live'y i co?
Dziękujemy.
Danego sezonu 2024.
A będzie wyjątkowy.
I no, obiecałeś.
I do
Ja tak myślę.
A ja tak czuję.
zobaczenia w Strandzie.
Powiem ci, że coś tak, że będzie wyjątkowy ten sezon.
Słuchajcie,
Coś mi komarek bzyczy.
Coś mi komar mi bzyczy, no.
Maciek, słuchajcie, pojawiło się przeczucie, jeśli czujecie podobnie, to po prostu przyjedźcie na Mazury i do zobaczenia na
Wpadajcie na nasze koncerty.
Na Facebooku można sobie tam podejrzeć, gdzie i kiedy i o której.
koncertach Martinz Bandu. No właśnie, a my postaramy się porobić wam tyle zdjęć, żeby lądowały też nie tylko na naszym, ale i na waszym Facebooku.
Obiecane, obiecane, obiecane.
To jest nasz raj.
Okej. Okay.
<laughs> Obiecane.
Wschód sezonu. Naprawdę, kultura.
Kultura, a bo dużo obiecałem.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, dziękujemy bardzo.
Nie, bo fajnie.
Do zobaczenia na Mazurach i na koncertach Martinz Band.
Maciek?
Trzymajcie się, hej.
Hejka! Hej.
Hej!
<laughs>
<laughs>
Ale ty słabo zrobiłeś hej. Widać, nie?
A nie ukrywam nic.
Czy widać? Tego nie widać.
Nie.
Jest dobrze?
Widać.
Ale masz 4K.
Nie?
No.
Tak.
25 klatek.
Tak.
<coughs> Możemy?
Możemy.
Możemy.
Cześć, lubicie się śmiać?
Tak.
Za dużo, za dużo.
<laughs> Za dużo. Dobra. Dobra, pierwsze pytanie będzie, jak to się stało, że pojawiliście się na Mazurach i kiedy? Tak mniej więcej zacznijmy od początku, nie? Dobra. <clears throat>
Widzę, że w jego oczach czai się strach.
Pamiętasz?
Dobra, ja to zadam pytanie.
Ja.
Gwiazdeczki są.
Możemy już?
Tak.
Cześć, witajcie. Mamy dzisiaj drugi dzień rozpoczęcia sezonu 2024, wschód sezonu. Oficjalnie tego sezonu jeszcze nie ogłosiliśmy, nie otworzyliśmy, spokój.
Nic, to piwo mi zabrał.
No piwo mi zabrał, no. Ale wiesz, że my teraz już to nagrywamy, nie?
Dobra, już dobra, bez piwa, sorry.
Dobra, jeszcze raz? Czy tak?
Nie, no
Jeszcze raz.
To ma być normalnie, tak?
spokojnie, nie, normalnie tak jak jest.
Jeszcze raz.
Nie, no w sumie gracie dużo też muzyki takiej rockowej, więc ten sznyt rockowy musi być.
Oczywiście.
Kochani, wracam. Wiesz, że my cały czas to nagrywamy i to było wszystko reżyserowane, nie?
Kurwa, <laughs> no.
A ty przeszedłeś, nie? Tit, tit, tit.
Daj tu piwo.
Nie, dobra, zostaw te piwo.
Dobra, jeszcze raz.
Wytrzymaj.
Zostaw, Maciek.
Wytrwaj.